Dzień dobry w kolejnym vlogu, weekly vlogu, chociaż nie takim weekly, bo zaczynam to nagrywać pod koniec tygodnia, ale ten tydzień to było naprawdę wariactwo pod kątem pracy, pod kątem szczepień, różnych tego typu rzeczy, także zleciał ten tydzień niesamowicie szybko, nie wiem nawet kiedy. I nie było czasu nawet sięgnąć po ten aparat, nie ukrywam. Już sobie łóżko przygotowujesz, tak? Zaraz będziemy kłaść się na drzemkę, ale w ogóle najśmieszniejsze jest to, że w tym tygodniu mieliśmy zupełnie inne plany. I znowu sytuacje losowe pokrzyżowały nam wszystko, bo tak, zapomniałam, że Julianka miała termin szczepienia na wtorek i w poniedziałek po prostu przychodnia mi przypomniała, więc już wiedziałam, że zarówno we wtorek nic nie porobimy z tego, co mieliśmy porobić i pewnie w środę, chociaż było wszystko ok. No ale chciałam po prostu dać Juliance trochę oddechu, żeby sobie, wiecie, posiedziała w domu w razie jakby coś miało się tam dziać, jakaś podwyższona temperatura czy coś takiego, tak? Mama tutaj się nagrywa. Z kolei w czwartek mieliśmy znowu pojechać na salę zabaw i chciałam Wam tym razem trochę więcej pokazać, bo mnóstwo pytań dostałam właśnie konkretnie o to miejsce, bo okazuje się, że sporo osób z okolic Bielska mnie ogląda i chciałam trochę więcej o tym powiedzieć, ale nie udało się, ponieważ Zygmunta strasznie zaczęły boleć plecy. No i tak samo nie chcieliśmy ryzykować, bo po ostatnim razie, no tak to po prostu wygląda, że za tym dzieckiem się biega, wchodzi gdzieś, skacze i tak dalej, więc czasem tak jest, że po prostu te plany krzyżują jakieś takie, wiecie, rzeczy, no na które nie mamy wpływu tak naprawdę. Tymczasem, zanim przejdziemy do dalszej części vloga, to chcę Wam powiedzieć o czymś, co wydaje mi się może zainteresować wiele osób, nie tylko mam. Słuchajcie, tak pokrótce, ja już wielokrotnie Wam mówiłam, że my mamy problem w domu z niejadkiem i mówiłam, że Julianka była dzieckiem, które nie jadło, a jak jadła, to jadła bardzo mało, z dużą wybiórczością pokarmową i ile ja się z tego powodu nastresowałam, to moje. Natomiast z dziećmi, u których brakuje żelaza, jest z reguły tak, że jak nie ma tego żelaza, to one też nie mają apetytu. I to jest takie błędne koło, dlatego ogólnie anemia u tak małych dzieci jest bardzo ciężka do wyleczenia. Ja też dostawałam mnóstwo takich pytań, proszę kochanie, mnóstwo takich pytań, jak w ogóle ja doszłam do tego, że Juliance zaczyna się anemia. Zrobiłam badania na własną rękę, po prostu. Moja pediatra nie widziała jakichś szczególnych wskazań do tego, żeby robić po pierwszym roku życia te badania, ale ja po prostu wiedziałam, że chcę zrobić, bo uważam, że fajnie przynajmniej raz w roku sprawdzić tą morfologię, jeżeli wszystko jest w porządku. No i wtedy wyszło, że faktycznie ta anemia nam się zaczyna. Żelazo już było na bardzo złym poziomie. Mimo że po Juliance w ogóle tego nie było widać i nie była takim, wiecie, stereotypowym, anemicznym dzieckiem po prostu z wyglądu. Wręcz przeciwnie, ona ma ogólnie ciemną karnację i w ogóle wyglądowo po niej tej anemii nie było widać. Przeszłam przez różne opcje, aż trafiłam na Naprawdę fajne rozwiązanie, które swoją drogą pomaga również mi, bo jak jakiś czas temu zrobiłam morfologię i okazało się, że moje żelazo również leży i płacze, bo tam jest chyba go, nie wiem, 30 przy normie od 50 do 170, to postanowiłam również skorzystać. I to jest przede wszystkim produkt, którego nie poznałabym, gdyby nie moja widzka Klaudia, która odezwała się do mnie właśnie przez Instagrama i zaproponowała pewne rozwiązanie, gdzie ja byłam na początku bardzo mocno sceptyczna, ale też wysłała mi wyniki krwi właśnie swojego synka. Ja też zagłębiłam się w ten temat, analizowałam z Zygmuntem też składy, różne historie opisywane w internecie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jesteście zainteresowani, odezwijcie się do mnie przez Instagrama bądź nawet na maila i powiem Wam co i jak. Ja jestem naprawdę tak wdzięczna, że trafiłam na te produkty, bo to dosłownie pojawiło się w samą porę, przede wszystkim dla Julianki, no ale też tak naprawdę dla mnie, jak się później okazało. Ja wiem, że mnóstwo rodziców ma problem właśnie z niejadkami w domu i pierwsze, co ja bym Wam mogła, słuchajcie, zasugerować, to sprawdźcie morfologię i sprawdźcie poziom żelaza. Tak samo jeśli Wasze dzieci często chorują, jeżeli łapią każdą infekcję, to ja to zawsze powtarzam, nie jest problemem to, że wszędzie są bakterie, wszędzie są wirusy, ale problemem jest to, że dzieci to łapią i trzeba po prostu znaleźć przyczynę, dlaczego tak jest. Więc ja Wam polecam trochę zagłębić się w temat, bo jak się okazuje, ten niedobór żelaza u dzieci jest bardzo, bardzo powszechny, a często daje tak naprawdę odpowiedź na wszystkie nasze problemy. Więc przede wszystkim ja bym od tego zaczęła, a jeżeli już macie gdzieś tam zdiagnozowany ten problem, to ja bardzo chętnie podzielę się z Wami naszym rozwiązaniem, bo tak jak mówię, szukałam długo, testowałam jakieś żelazo syntetyczne, testowałam żelazo jako lek, po którym Julianka wymiotowała dosłownie i nic nie przynosiło efektu. O, co tutaj mamy? Puk, puk, puk tata robi, tak. A gdzie jest zegar? Tik, tak. Tu i gdzie jeszcze? Tutaj, pięknie. A gdzie jest, Julianko, dzidziuś w łóżeczku? A, robi dzidziuś. A gdzie jest misiu? Tutaj.
Wish that I could stay.
Słuchajcie, swoją drogą, Julianka jest naprawdę zakochana w Pucio. My mamy tą dużą wersję Pucio uczy się mówić, a z małych mamy o tej nauce odpieluchowania. I powiem Wam szczerze, że ja trochę się przed Puciem broniłam, nie wiem dlaczego. <laughs> Wydawało mi się, że Te książki są takie, wiecie, popularne, ale te ilustracje mi się tak średnio podobały, ale zakochałam się chyba razem z moją córką, więc no coś w tym Puciu jest, że dzieci faktycznie uwielbiają. My już na pewno Julianka na Mikołajki dostanie tą wersję świąteczną Pucia, bo w tym roku wyszła i na święta dostanie dwie kolejne części, to już wiem, bo jedna osoba zapowiedziała się z prezentem, <laughs> więc fajnie, na pewno będzie zachwycona, bo dosłownie tą zna już na pamięć. I fajne, słuchajcie, jest to, że ona dopiero na tej książeczce, właśnie na Puciu, zaczęła się bawić w takie pokazywanie. Ja pytam, gdzie jest właśnie kogut, gdzie jest piesek i ona pokazuje ładnie paluszkami na wszystkie te przedmioty i rzeczy. Także super. Ostatnio na przykład zapytaliśmy, gdzie są wiewiórki i dokładnie pokazała i to mnie akurat zdziwiło, bo nigdy o tych wiewiórkach jakoś szczególnie nie opowiadałam. No więc daję znać, bo jeśli z jakiegoś powodu też się przed Puciem bronicie, no to słuchajcie, dla dzieci. <laughs> Dzieci naprawdę lubią.
Smiling forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym otworzyć tutaj z Wami, bo to jest prezent od mojej widzki, która napisała już do mnie jakiś czas temu z pytaniem, czy może mi wysłać po prostu prezent w postaci własnoręcznie wykonanych ozdób świątecznych. Ja już mniej więcej wiem, jak to wygląda, bo dostałam wcześniej zdjęcia, ale na żywo. Boziu, jakie to jest piękne, to jest w ogóle karteczka, czekajcie. Ten drobiazg przypomina Ci, że warto zatrzymać się choćby na chwilę. Zaraz Wam to pokażę z bliska, ale mam przepięknie zapakowane 4 bombeczki dla każdego członka naszej rodziny. I zacznę od tego, że to jest coś, co wzruszyło mnie do granic ostatnio, ponieważ wiedziałam, że dostaniemy rodzinnie właśnie te bombki i mogłam sobie wybrać kolory nawet, ale tu są 4. I wzruszyło mnie to niesamowicie, że będę płakać. <laughs> Wzruszyło mnie to, że ta czwarta jest dla Zuzi. To jest w ogóle niesamowite, że ludzie, wiecie, lata mijają, a ludzie wciąż pamiętają i jejku, jejku, naprawdę, to jest cudowne. Niech iskierki tego drobiazgu rozświetlają Twój dzień i przynoszą radość każdej chwili. No i mamy dla Zuzinki i dla Zuzinki. Niech w drobiazgach kryją się te momenty, które zostają w pamięci na zawsze. Jakie to jest trafne. Ale jejku, ja już widziałam to na zdjęciu, tak jak mówię, ale ja się tak teraz wzruszyłam.
Jeszcze bardziej pokazuję. <laughs> Zrobiłam sobie makijaż dzisiaj rano i nie chciałabym go stracić. Iza robi cudowną robotę. Ojejku, jakie to jest piękne i mega porządnie zrobione. Przecież to wygląda przepięknie. Jejku, ile pracy tu jest włożonej. Niesamowite. Jeśli chcielibyście wesprzeć, to ja Wam tutaj zostawiam Instagram Izy, bo no, robi naprawdę cudowną robotę i ja w tym roku przyznaję, że trochę sobie przewartościowałam kwestię kupowania ozdób i w ogóle tego szaleństwa świątecznego i uważam, że dużo fajniej kupić coś takiego, co faktycznie będzie zdobiło nasz dom, naszą choinkę i takie ozdoby zrobione od serca, przy okazji wspierając po prostu kogoś. Jejku, jestem naprawdę niesamowicie wzruszona. Jeszcze raz Ci ogromnie dziękuję, bo zrobiło mi to dzień, naprawdę, zwłaszcza ta bombeczka. I w tym roku na pewno zawiśnie u nas na choince, zawisną u nas na choince. Mega pięknie to wygląda.
Słuchajcie, Julianka już oficjalnie odkryła kredki. Tak mocno odkryła kredki. To jest nasza ściana w przedpokoju, ale już o tym powiem więcej.
Słuchajcie, kiedy dodałam to Insta Stories właśnie z tą pomalowaną ścianą, to mnóstwo takich wiadomości dostałam, że masakra w ogóle, że wy to byście ukarali dziecko za coś takiego, że przecież to są ściany i tak dalej. I zastanawiam się właśnie, bo opinie w tego typu rzeczach są mocno podzielone. Część osób uważa właśnie tak, a są też osoby, które mają z tym duży luz. Ja powiem może najpierw, jak to wygląda w moim odczuciu. Dla mnie to jest tylko ściana. Popisana ściana, którą można w każdej chwili pomalować, jeżeli będziemy chcieli. Fakt był taki, że Julianka zaczęła tą ścianę rysować, jak była po prostu sama przez moment i nie wiem w ogóle, skąd ona wzięła tą kredkę i od razu poszła do tamtej ściany. Ja to zobaczyłam po czasie, nie zobaczyłam od razu i miałam takie, o jacie, jak to się stało? Dosłownie może była sama, nie wiem, pół minuty. Ale potem widziałam, że ona do tej ściany znowu podchodzi i w tym momencie my jej wytłumaczyliśmy, że okej, na tej ścianie może pisać, tą ścianę ma taką do kolorowania, do malowania, ale na innych nie. I śmiesznie po prostu chodzi po całym domu i na przykład pokazuje na inną ścianę, jak trzyma kredkę i mówi nu, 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 <laughs> paluszkiem pokazuje. Więc tak jakby rozumiem faktycznie, że tylko tam to może zrobić. Ja też dużo czytałam o tym z punktu widzenia takiego też psychologicznego, pedagogicznego i tak dalej. I zdaniem niektórych ekspertów takie pisanie na przykład po wybranej ścianie dobrze wpływa właśnie na rozwój dziecka, na poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. Nie wiem, nie zagłębiałam się aż tak w temat, zawsze robię tak jak czuję, ale jestem ciekawa, jakie Wy macie zdanie, bo ja w ogóle wychodzę z założenia, że dom jest po to, żeby w nim mieszkać i ma nam służyć.
Dom to nie jest muzeum, to nie jest miejsce, gdzie wszystko ma być na swoim miejscu i po prostu nie może być żadnego bałaganu, nie może być brudno, że ściana nie może być porysowana, że buty mają być zawsze ułożone i tak dalej. Oczywiście, że w pewien sposób dbanie o porządek jest na pewno dobre i takie nawyki dobrze wpływają na nasze inne jakieś tam sfery w życiu, choćby związane właśnie z pracą, z prowadzeniem później też z rozwijaniem jakiegoś biznesu, uczy nas takiej samodzielności, systematyczności, odpowiedzialności. Natomiast te wszystkie rzeczy trochę się rozmywają, jak jest dziecko. I ja na przykład mam totalny luz z tym, że ta ściana jest popisana, bo przecież jest dziecko. I szczerze, dla mnie takie słowa, które kiedyś przeczytałam właśnie od mojej obserwatorki, tak zapadły mi w pamięć. Ona napisała, że właśnie straciła dziecko w bardzo późnej ciąży i rozmawiali z mężem na temat takich właśnie rzeczy jak pisanie po ścianach w domu. Śmiali się, że będą musieli schować wszystkie flamastry i tak dalej, i tak dalej, bo mieli świeżo wyremontowane mieszkanie własnościowe. I potem ona mi napisała, że oddałaby po prostu wszystko, totalnie wszystko, żeby to dziecko było z nią i każdy centymetr ściany mógłby być popisany, żeby tylko to dziecko mogło po prostu być przy niej. I to jakoś tak sobie zapamiętałam, że nie wyobrażam sobie robić jakiejś tragedii z czegoś takiego. Nie wyobrażam sobie się złościć, przecież to jest tylko ściana. W wielu kwestiach, powiem Wam szczerze, takich właśnie materialnych i tak dalej mi się bardzo to wszystko zmieniło i ja naprawdę jestem taka i na szczęście Zygmunt też, że jak na przykład coś się zniszczy w domu, ktoś coś stłucze, ktoś coś zepsuje, to nie robimy z tego w ogóle żadnego dramatu, tylko zapominamy albo naprawiamy, jeżeli coś da się naprawić i to jest po prostu życie. I przywiązywanie się do rzeczy takich materialnych to jest, uważam, najgorsze, co człowiek może sobie zrobić. Tymczasem słuchajcie, jeszcze tak w temacie tych bombek, bo akurat mam je tutaj na biurku. Ostatnio dodałam na Instagramie fajną karuzelę, która miała na celu zakomunikowanie ludziom, że grudzień to nie jest jakaś licytacja, że święta to nie jest konkurs na to, kto ma lepiej udekorowany dom, kto ma lepsze prezenty i tak dalej, kto ma więcej kubków świątecznych. Tak naprawdę w gruncie rzeczy i tak liczy się najbardziej czas spędzony z rodziną i to, jakie wspomnienia stworzymy w tym grudniu i w ogóle przez święta cały ten czas. I właśnie patrząc na te bombki mam taką myśl, że gdybym serio miała kupić jakieś ozdoby świąteczne, to wolałabym zainwestować w coś takiego, gdyby to były moje pierwsze ozdoby, niż kupować po prostu coś, co mają wszyscy, bo to na pewno zostanie z nami na lata. Każda z tych bombek. Ja to w ogóle mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz gorzej i
Święta dosłownie w przestrzeni internetowej w tym roku rozpoczęły się chyba początkiem listopada, bo już wtedy wszyscy pisali o świątecznych kubkach, dekoracjach i tak dalej. I ja już chyba tego, słuchajcie, nie kupuję. W zeszłym roku byłam mocno w ogóle zafascynowana dekoracjami i przygotowywaliśmy się świątecznie, ale to z tego powodu, że kupiliśmy wtedy ten dom. Miały być to nasze pierwsze święta. Ja nie miałam też za dużo dekoracji i bardzo mi zależało, żeby było tak totalnie świątecznie, żeby po prostu było rodzinnie i chciałam te święta jak najbardziej zaczarować dla jeszcze wtedy sześciomiesięcznej Julianki. Ale w tym roku na pewno będę już podchodziła do tematu inaczej. Na pewno użyję wszystkich zeszłorocznych <laughs> dekoracji świątecznych i jestem pewna, że będę ich używała przez kolejne lata, że nie kupię kubka świątecznego żadnego nowego, bo szczerze uważam, że to jest bez sensu. Kupiłam w zeszłym roku 4 kubki świąteczne, które wisiały sobie w kuchni. Do tego dostałam tam jakieś chyba w prezentach 2 inne. I to jest przecież i tak tylko na miesiąc. No umówmy się, jak przychodzi już nowy rok, to zwykle te wszystkie świąteczne rzeczy chowamy, no bo już jest jakaś taka inna aura, już po prostu człowieka nie cieszy choinka, nie cieszą dekoracje. Człowiek robi sobie nowe postanowienia, noworoczne plany, cele i wchodzi w jakiś taki inny po prostu rytm i nie wyobrażam sobie znowu kupować kolejnych rzeczy tylko na miesiąc. Wiem, że nie każdy z moich widzów ma Instagrama, więc ta karuzela jest Wam nieznana, którą wtedy dodałam, dlatego też taki komunikat tutaj dla Was. Słuchajcie, szanujcie swoje pieniądze i przede wszystkim pamiętajcie, że nie musicie tego wszystkiego kupować i robić tylko dlatego, że na Instagramie to widzicie, albo na YouTubie, albo gdziekolwiek w internecie. W grudniu inne rzeczy są ważne i na tym polecam się skupić. Uwaga, uwaga, czy Wy jesteście gotowi na ten Armagedon? Widzę, że Julianka coś wcina i zaraz Wam też o tym powiem więcej. Patrzcie, jak to wygląda. Jesteśmy w trakcie właśnie robienia porządków w komodzie. Julianka mi dzielnie pomaga. Tutaj są rzeczy, które już są za małe, ewentualnie splamione, ale chcę Wam o czymś koniecznie powiedzieć a propos właśnie tego, co je Julianka. Słuchajcie, jeśli szukacie jakiejś fajnej opcji na zdrowe przekąski, zarówno dla siebie, jak i dla dziecka, to suszarka do owoców. Oczywiście możemy też w niej suszyć grzyby, wołowinę i tak dalej, ale nam konkretnie służy do owoców. Mam tutaj suszone przede wszystkim jabłka, to jest u nas hicior. Mam suszone śliwki, które też są hitem. Robiliśmy eksperyment z cytryną, ale <laughs> wyszła okropna. W sensie wykorzystam ją po prostu do herbaty zimowej. Ja Wam podlinkuję tą suszarkę, bo pewnie będziecie pytać, jaki to jest model, więc znajdziecie w opisie.
Ale no słuchajcie, to jest w ogóle naprawdę cudowne urządzenie. Totalnie mogę jeść zamiast na przykład chipsów do jakiegoś serialu czy filmu i wchodzi super. No i bez wyrzutów sumienia możemy dzieciom proponować. Julianka teraz sobie podjada właśnie jabłko i jest to też jakieś tam urozmaicenie, powiedzmy, że to nie jest, wiecie, normalne jabłko, tylko taka przekąska. A ja po prostu mam pewność, że mimo wszystko zje coś dobrego, zje te owoce, także taka podpowiedź i polecajka z mojej, w sumie z naszej strony, bo wpadł na to Zygmunt. O matko, czy wy to widzicie? Śnieg sypie, taki mokry śnieg, okropny. Ja właśnie siedzę w aucie pod Rossmannem, byłam przed chwilą w Rossmannie. Robiłam małe zakupy, potrzebowałam w sumie jakiś dosłownie pierdół, a przy okazji kupiłam kilka przekąsek dla Julianki, bo zawsze jak jestem, to staram się zabrać coś takiego, wiecie, dla niej zdrowszego, jakieś mango, jabłka suszone, tam są takie chrupki, kaczuszki. Coś takiego, ona to uwielbia i mamy po prostu w domu taki, wiecie, mały zapasik. Ostatnio Wam też mówiłam, że to jest mój ulubiony żel do mycia twarzy i żeby nie być gołosłowną, to pokazuję. To jest chyba moje czwarte już opakowanie i kupuję go niezmiennie, bo uważam, że jest najlepszy, przynajmniej mi najlepiej służy. A z tyłu są, słuchajcie, jajka, bo jeszcze po drodze odbierałam właśnie jajka, 3 palety, zawsze kupujemy większą ilość, przechowujemy to później odpowiednio, ale po prostu nie chce nam się dokupować codziennie, a faktycznie tych jajek u nas bardzo dużo schodzi.
For you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for
Tak wyglądają przykładowo ususzone jabłka właśnie z tej suszarki do owoców. I to jest najlepsza przekąska, uwierzcie mi. Ja się zamknęłam przed chwilą w pokoju, bo chcę i muszę trochę popracować. Tymczasem słyszę, jak Julianka mocno dobija się tutaj do drzwi. Bawi się z tatą. Oczywiście to nie jest tak, że jest sama, także spokojnie. Ale moje matczyne serce pęka. To są, nie ukrywam, minusy tego, jeżeli pracuje się w domu, mając dziecko. Uważam, że pod tym względem, akurat tak chodzi o samą psychikę, mogą mieć łatwiej mamy, których dzieci są w żłobku i tego nie widzą. Aczkolwiek oczywiście ja bardzo doceniam, nie chciałabym, żeby Julianka była w żłobku. No ale to taka właśnie ciekawostka, takie uroki po prostu. Ja tutaj, wiecie, staram się skupić na pracy, a przed chwilą tak wołała mama, mama, że po prostu byłam tyle, żeby do niej pójść, ale słyszę teraz, że się uspokoiło i zajęli się zabawą, <laughs> więc fajnie. Swoją drogą mam na sobie, słuchajcie, łańcuszek z medalik z Matką Boską. To jest medalik, który dostałam złoty, który dostałam po tym, jak urodziła się Julianka.
I to jest prezent od mojego męża. Natomiast miałam do tego łańcuszek, który Julianka zerwała niestety, jakoś jak miała, nie wiem, 6 miesięcy. No i nie nosiłam go i właśnie ostatnio Zygmunt zrobił mi prezent, kupił taki łańcuszek i mogę go znowu nosić, ale teraz łańcuszek nie jest złoty, jest pozłacany i powiedziałam właśnie, żeby absolutnie nie kupował złotego łańcuszka, bo prawdopodobieństwo, że Julianka na przykład zerwie go ponownie, jest bardzo duże i byłoby mi ogromnie szkoda. A tak to wiecie, będzie to po prostu do przeżycia, będzie na pewno znacznie mniej bolało. No a złoty dokupimy, jak już faktycznie Julianka wyrośnie z tego etapu, żeby ciągnąć za rzeczy i żeby przestała interesować się po prostu aż tak biżuterią, którą mam na sobie.
You will grow up in the blink of an eye and move.